Jeśli tu jesteś, to znaczy, że szukasz czegoś więcej niż to, czego doświadczasz obecnie. Uspokój więc swoje serce i wsłuchaj się w swoją duszę. Odkryj świat, który istnieje równolegle z codziennością. Świat duchowy, piękny, doskonały. Cierpliwie zanurzaj się w uczucia, doskonal swoje serce i duszę. Daj sobie czas na poznanie tego świata, którego być może jeszcze nie znasz. Muzyka z kontemplacją uniesie cię w inny, niesamowity wymiar. Zacznijmy więc poziom pierwszy. Świat duchowy. Skąd się wziął świat duchowy? Czy zawsze istniał? Co nas różni od zwierząt? Czy można udowodnić istnienie świata duchowego? Zastanówmy się, czym jest świat duchowy. Ten tajemniczy wymiar i trudno uchwytne pojęcie niezmierzalne, niepoliczalne i niewidzialne. Czy można wytłumaczyć komuś, czym jest miłość, kto nigdy nie kochał? Albo czym jest litość komuś, kto nigdy nie doznał litości? Jak wytłumaczyć, czym jest nienawiść komuś, kto nigdy nie nienawidził? Skrajne terminy, a jednocześnie tak rzeczywiste i realne, prawda? Jak wytłumaczyć lub pokazać coś nienamacalnego, niewidzialnego, a co dopiero to zrozumieć, zwłaszcza komuś skupionemu na świecie fizycznym, materialnym, na świecie, który bezpośrednio go otacza. Trudno zrozumieć, ale każdy podświadomie wie, że taki świat istnieje i być może zawsze istniał. Od kiedy przestaliśmy być typowymi zwierzętami i otrzymaliśmy świadomość istnienia, staliśmy się wyjątkowymi istotami pośród milionów innych stworzeń. Dlaczego tak mogło być? Ponieważ zwierzęta nie mają sumienia, nie znają litości, współczucia i wybaczenia, miłosierdzia i innych typowo ludzkich cech. Czym jest więc ten świat duchowy, oprócz tego, że jest niewidzialny, niemierzalny i niepoliczalny? Może jest bramą do innego wymiaru, innej rzeczywistości. Wydaje się być przestrzenią ponadczasową i dogłębnie dotykającą naszego jestestwa. A to już kojarzy się mocno z jakimś absolutem, jakąś formą inteligentnego stwórcy, który w sposób niezwykły i niesamowity zaprojektował i stworzył cały ogromny wszechświat, a w nim umieścił tak małą i słabą, a jednocześnie tak wyjątkową istotę, jaką jest człowiek.
Tchnął w niego wolną wolę, inteligencję i samoświadomość. Obdarzył czymś więcej niż zwierzęta i powierzył zarządzanie tym światem. Czy jako istoty fizyczne i wyjątkowe jesteśmy tego świadomi naprawdę? Czy pamiętamy o tej swojej wyjątkowości? Czy dobrze odpowie- i odpowiedzialnie z godnością spełniamy swoje zadanie? To szeroki i kontrowersyjny temat na inny czas. Zagłębiając się jednak w świat duchowy, dotykamy niejako ręki naszego Stwórcy i czujemy Jego serce. Im bardziej zagłębiamy się w ten wymiar, tym bardziej odkrywamy Jego piękno, moc i majestat. A w kolejnych etapach wtajemniczenia coraz bardziej Mu ufamy, a ostatecznie w pełni zawierzamy. To czyni nas wolnymi od lęków i od ulotności tego fizycznego świata. I to jest naszym ostatecznym celem w podróży poprzez barwy i cienie świata duchowego. I do osiągnięcia tego właśnie wymiaru mam zamiar Ciebie zabrać. Jeśli wytrwasz i poddasz się tej przygodzie, to rzeczywiście poczujesz prawdziwą wolność, odprężenie i szczęście. A więc ruszajmy dalej. Brama. Poznaj bramę do świata, którego możliwe, że jeszcze nie znasz. Bramę do świata duchowego, tajemniczego, pełnego niesamowitych doznań i odkryć, a którego próżno szukać w świecie fizycznym. Tak, świat fizyczny jest realny, namacalny. Natomiast świat duchowy staje się realny i namacalny dopiero po jego odkryciu, uzmysłowieniu sobie, że istnieje naprawdę, że jest drugą połową ludzkiego jestestwa. Żyjąc tylko w świecie fizycznym, żyjemy tylko w połowie, tracąc coś niesamowitego, trudnego do opisania. Ktoś, kto nie zna tego świata, jest jak ktoś niewidomy, który nie zna kolorów. I trudno jest niewidomemu wytłumaczyć, co to są kolory. Równie trudno jest wytłumaczyć, co to jest świat duchowy komuś żyjącemu fizycznie. I tak jak świat fizyczny mo- można poznać przy pomocy zmysłów wzroku, zapachu, dotyku czy słuchu, tak świat duchowy można poznać przy pomocy naszych wewnętrznych uczuć, takich jak sumienie, zazdrość, litość, nienawiść, współczucie, uczciwość, serdeczność czy wreszcie miłość. I tak jak zmysły fizyczne mogą nam ukazać świat fizyczny piękny, jak cudowna muzyka, niesamowite obrazy, krajobrazy, piękne zapachy, struktury czy budowle, tak mogą również pokazać świat fizyczny okrutny, ohydny, pełen brudu, fetoru, przemocy, chorób, kataklizmów czy wojen.
Podobnie w świecie duchowym wewnętrzne zmysły mogą ukazać cudowny świat pełen serdeczności, empatii, litości, miłosierdzia, przyjaźni i miłości, jak również ten okrutny, pełen zazdrości, zawiści, nienawiści, egoizmu, mściwości i chciwości. Balansując pomiędzy tymi światami, podświadomie oddzielamy zarówno fizycznie, jak i duchowo zło od dobra. Skupiając się jednak w większej mierze na świecie fizycznym, margin- marginalizując świat duchowy. Popadamy w swego rodzaju pułapkę odarcia się również z tego cudownego świata duchowego, wpadając w znieczulicę, obojętność i beznadzieję życia. Dlaczego? Być może to właśnie świat duchowy jest bardziej realny, gdyż bardziej boli duch niż ciało. Tworząc kolejne odcinki, chcę skupić się i głównie na niesamowitym świecie duchowym, wplatając czasami pełne, pewne obrazy ze świata fizycznego, dla ułatwienia zrozumienia, czym jest ów świat duchowy. Moim zamierzeniem jest wyrwanie Ciebie z tych szponów okrutnego świata fizycznego poprzez ukazanie piękna świata duchowego, który powinien być na pierwszym miejscu w życiu każdego człowieka, który pragnie szczęścia swojego i swoich bliskich. Treści uwzględniać będą konkretną rzeczywistość, opartą na latach badań i doświadczeń wielu ludzi na przełomie wielu wieków i pokoleń. Źródłem będą dzieła wybitnych ludzi z różnych dziedzin nauki, jak teologia, biologia, fizyka czy antropologia, a nawet medycyna, filozofia i historia. Zapraszam więc do tej przygody, która nazywa się Mój Świat Duchowy, pełen zaskoczeń i niesamowitości. Bez ujawnienia mojej tożsamości i bez nakłaniania do czegokolwiek. Pokój z Tobą i do usłyszenia w kolejnym odcinku.